Siemaneczko moi drodzy, witam was w kolejnym odcinku Subnautiki. No i oczywiście bardzo wam dziękuję za wasze łapeczki oraz komentarze pod ostatnim odcinkiem. Dobrze, moi drodzy, co było ostatnio? Ostatnio jeszcze kombinowałem nad czym? Nad wydmami, tak jest, bo szukałem generatora osłon do Cyklopa, ponieważ potrzebuję ich do skonstruowania rakiety Neptun, żeby w końcu opuścić tą planetę, tak jest. Co oczywiście się udało, znalazłem generator jak najbardziej. Zamontowałem również generator na Cyklopie. Ja myślałem, że on będzie miał jakąś taką ładną barierę, coś się będzie świecić, czy coś w tym stylu. No, ale z tego co doczytałem, no to wychodzi na to, że ta bariera tylko się aktywuje, jak coś miałoby we mnie uderzyć, czy coś w tym stylu. Także no spoko. Zrobiłem dwa na marne, no może nie na marne, ale także się jak fajnie było. Wiecie, o co chodzi. No dobrze, dzisiaj wypadałoby dokończyć, no dokończyć, tak jest, dokończyć rakietę. Jak najbardziej. W ogóle, tak, jeszcze jedna sprawa. Mega news, coś mi napisali w komentarzach. Boże, tak, ja wiem, że ja na Cyklopie za każdym razem ganiałem do tych świateł, do tego przycisku tam, nie? Nie wiem dlaczego ja nie używałem prawego przycisku, żeby sobie te światło odpalić, no ale to już pominę ten fakt. Wielki news, wielki news, breaking news po prostu. Ale spoko, no dobrze, że chociaż się o tym dowiedziałem, wiecie, o co chodzi. Dobra, rakietę sobie dokończymy. Ja tu w schoweczku powinienem mieć wszystko, czego potrzebuję do dwóch ostatnich etapów budowy. Przy czym jeszcze jestem ciekaw, czy na przykład właśnie kapsuła czasu, tak? Wiecie co? Robiłem badania dna morskiego w ogóle na milionach hektarów w ogóle dna oceanu. A, masakra. Ani jednej nie znalazłem, nie? Nie wiem, jeśli ktoś hiper, super uważnie oglądał całą moją serię i gdzieś widziałem, że widział, że ja widziałem, ale nie zauważyłem kapsuły czasu, to dajcie mi znać, bo naprawdę masakra. Przepływałem się tam i z powrotem, tam i z powrotem. Ani jednej po prostu kapsuły. No masakra, masakra. Tyle wam powiem. Dobra, czekajcie, co tu się dzieje? Aha, robi się tutaj... Nawet napis jest Neptun. No proszę cię, kierowniku złoty. Dobra. Jest, tak, zrobione. I teraz musimy zrobić kokpit. No oczywiście do kokpitu mam wszystko, więc od razu to można zbudować. Proszę mnie to tutaj wybudować. Jest tak, jeszcze się muszę zastanowić, bo nie wiem, czy ja będę musiał tą kapsułę czasu też zbudować, czy ona już tam po prostu będzie, że to będzie jakiś pojemnik, do którego będę mógł naładować jakichś przedmiotów. Tak jest. No zdjęć może tam nie będę wsadzał żadnych, ale zobaczymy. Jestem w ogóle ciekaw, jak to będzie wyglądało. Dobra, wielgachna ta rakieta, to jej muszę przyznać.
Kawał porządnej rakiety.
Neptune 1 rocket online.
Aha, okej, dobra, bo ja się zastanawiałem, co to za dźwięk, a to muzyka po prostu była taka. No dobrze, jest tu pan Neptun. Czy ja coś z nim mogę zrobić? Nazwa rakiety. Czy ja bym chciał jakoś... A w sumie... Czemu by nie? Czerwony Neptun. No. <laughs> Nie, no dobra, bez przegięć. Będzie niebieski, tak jest. Pasek. To jest, aha, to jest tutaj. No to jak tam mamy niebieski, tu zrobimy czerwony, tak jest. Pasek numer 2. Aha, to jest ten. Ty będziesz stary. A pojedziemy sobie w zielone. A może żółte? Dobra, będzie żółty. Proszę bardzo. No, panie. To się zowie. Jak tam się, przepraszam bardzo, wchodzi do tej rakiety? Aha, no chyba tak. Chyba przez tą wieżę, nie? Tak bym... No tak, no. To jest jakby raczej oczywiste. Po coś tą wieżę w końcu musiałem budować. No i co? Aha, nie, ja nie chcę wzywać windy, ja chcę... O, trochę technologii się chłop traci, nie? A tak to jest, jak się... No dobra, nie wiem co to było. Jak się miesiące spędzi pod wodą, nie? A tutaj rakiety. A, dobra. Coś tu mamy. Zobaczmy, zobaczmy, popatrzmy. Wejdź do rakiety. Ta, wejdź po drabinie. Co my tu mamy? Zasilacz pomocniczy. Dobra, nie wiem, o co chodzi z zasilaczem pomocniczym. System łączności. O, pojemnik. Czy to jesteś ty? System hydrauliczny. Nie, to są po prostu chyba jakieś szafki. To są po prostu szafki, tak? Pojemnik, tak. Szafka, jeszcze jedna szafka. Dobrze, no to wejdźmy po tej drabinie do góry. Bo ja bym chciał zobaczyć, gdzie tu jest coś takiego jak kapsuła. Gdzie to jest? Główny procesor. O, jest. Przygotuj kapsułę czasu. Jak to w ogóle wygląda tutaj? To mnie tutaj najbardziej interesowało. Obraz, wiadomość. Aha, 6 slocików. No dobrze, okej. 6 slocików. Co ja bym tam mógł wrzucić? Myślę, że dobrym prezentem na pewno byłby nóż żarowy. Bo to jest mega bajer, to jest bardzo fajne. Co ja bym tam jeszcze mógł podrzucić? Co by było, jak sobie myślę, co by było super przydatnego na dzień dobry? Czekajcie, dajmy wstecz. A jak tu wygląda? Aha, klawisz F11 zrobisz zrzut ekranu.
Dobra, okej, spoko. Ale to czekaj, to jest co teraz? Bęk. Aha. No dobra, no okej, łapię. Łapię, jak to wygląda, dobra, ale to mnie nie interesuje. Nie, nie, ja takiego obrazu tam nie chcę. Może jednak dołączę. Jednak dołączę jakiś obraz, myślę. Dobra, 6 slotów. Szybko, szybko, no szybko jak szybko. Zastanówmy się nad tym. Nóż żarowy na pewno dorzucę. Nóż żarowy na pewno dorzucę. Co ja bym jeszcze chciał dorzucić do mojej kapsuły czasu? Co by było fajne? O, ja wiem, co ja tam dorzucę. Ale mnie szczeliły te drzwi. Ogniwo. O, ogniwo. Tak jest, ogniwo jonowe. Czekaj, tu. O, tak to miało być. Ogniwo jonowe, baterię jonową. Myślę, no to byłyby 3 sloty zajęte. Co jeszcze? Czym ja byłbym uradowany, gdybym... Gdzie jest Simow? Tu. O, super. Czym ja byłbym uradowany na początku rozgrywki? Zastanówmy się, przemyślmy to. O, Poza nożem żarowym... Czekajcie, jak to tu... Aha, bo tu mi się zdjęć... Dobra, okej. Zdjęcia zdjęciami. Czekaj, to zajmuje... Właśnie, to zajmuje karabin unieruchamiający, to też byłaby fajna opcja. Nóż... O, zrobimy inaczej. Karabin unieruchamiający, nóż żarowy. To będzie 4 plus 1 to jest 5. I jeden slocik zostanie na baterię jonową, jeśli ją w ogóle znajdę. Bo ja nie pamiętam, gdzie ja ją posiałem. Nie wiem, czy ona jest... O. Coś mi się wyświetliło, że mógłbym zeskanować, tylko... Co? No przecież to lalkę skanowałem. O Jezu, bo mi ją... O, matko, no tak. Przecież mi to... No dobra, teraz łapię, o co chodzi. Czekajcie, gdzie to było? A, ja chciałem zrobić screena z tą lalą. Kurde, on był taki fajny siom. Kurczę, gdzie to było? Czy jego, albo jego się tworzyło? Chyba tak. Czekaj, pokaż mi to. A, żem narobił, kurde. Ja myślę, że ze skanowania jest... Ja po prostu go... A. Zutylizowałem chłopa, no. To to jest. Aha, kosz na odpad. Tak, tutaj byłeś. Jeszcze szkło potrzebuję. No to czekajcie. Dostałem z niego 2 tytanu, a wytwarzać go ze szkła i tytanu? No, jakieś dziwne jest w ogóle. Czy tu jeszcze mam jakieś szkło? Przepraszam. Mam na pewno emaliowane. Tu nie za bardzo. Nie, czekaj, przecież ja tu mam kwarc i szkło jest tutaj. Dobra. Cyk. O.
Tak, cię gościu obrócimy, tak jak byłeś, halo. Tak, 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 okej. Udało się? Kurde, nawet się udało, proszę bardzo. Nie chcę nic burzyć, zbuduj. No i superancko. Dobra, tak chciałem, żeby to wyglądało. Tak, to wyłączyć. Nie, nic nie chcę używać. I zrobimy sobie hyc. Proszę bardzo, dobra. Zdjęcie mamy. Bateria. Bateria ważna rzecz. Niciula. Gdzie ja przehandlowałem baterię, kurde, jonową? Bateria jonowa, bateria jonowa. Czy ja jej nie... Czekaj, na pewno jej do niczego nie wtranżoliłem. Wydaje mi się, że chyba jest w... Kurczę, w tym. W schowku...
Welcome aboard, Captain. All systems online.
U kapitana Kreweta. Zaraz zobaczymy, czy tak, czy nie. Tak, jest bateria jonowa, come on. Dobra, mamy co chciałem. Bateria jonowa, karabin unieruchamiający, nóż żarowy, to będzie fajny prezent, myślę, że tak. Dobra, czekaj, aha, Simofa mam tutaj. No to wiosynek. No myślę, że z takiego prezentu chyba ktoś będzie zadowolony. O ile go oczywiście znajdzie. Jeśli nie będzie taką pierdołą jak ja w szukaniu kapsuł czasu, to myślę, że będzie okej, że będą ludziska zadowoleni, jak to znajdą. Dobra, tutaj cyk, o, tak to szło. A właśnie, jeszcze się zastanawiałem nad jedną rzeczą. Odnośnie tej bazy, wielkiej bazy Degasi. No mi tam w komentarzach wytłumaczyliście, że ja ominąłem chyba jakiś PDA, który tam był w szafce, w którejś z tych pomniejszych baz i że tam bym znalazł tą bazę Degasi. Ale coś innego na temat właśnie bazy Degasi, w ogóle Degasi, ich historii. Wydaje mi się, że ona w ogóle została potraktowana bardzo, bardzo po macoszemu przez devów. Takie, wiecie co, ja miałem odczucie, że takie, to takie kurde zapchaj dziura taka, wiecie? Taka, że taka zapchaj dziura to była. Dobra, załaduj obraz do kapsuły, tak jest, to dajemy. Status 1 z 3, wiadomość. A niech będzie od Dżawora.
Dla ciebie. Proszę bardzo. Taka wiadomość. Tutaj i damy tak. Karabin unieruchamiający, bateria jonowa i nóż żarowy, który jest tu. Proszę bardzo. Jest, jest. Gotowa, gotowa. Wszyscy zadowoleni? Tak jest. Fantastycznie.
Time capsule ready.
I fajno. No i dobra, to teraz byłoby trzeba kombinować. Rakieta nie jest gotowa. No to świetnie. O, co ja muszę zrobić? Uruchom główny proces, tak? Pyk, pyk, pyk. Aha, teraz sobie będę musiał...
Primary computer systems active.
System główny komputer aktywny. Czyli muszę sobie popstrykać... A, widzisz, panie, tak, widzę, że to jest na czerwono. Okej, dobra. Włącz system podtrzymywania życia. A, no to zrobili taką, wiecie, mini grę, nie?
Life support systems online.
Niech będzie, dobra, okej. Te trzy rzeczy mamy, tak? Aha, że to tu nawet jest z tej strony. Aha, to jest opisane, o proszę. System łączności, systemy hydrauliczne i zasilacz pomocniczy. No tak, to chyba było na dole z tego co pamiętam. Chyba wszystkie trzy rzeczy tam były na dole. Zaraz ja to sprawdzimy. Czekaj, to było tak. Zasilacz pomocniczy. Ta, było coś takiego. I cyk.
Auxiliary power unit online.
O, tu mamy system łączności, dobra. I tu mamy systemy hydrauliczne.
Communications systems array active.
I dobra, no i chyba teraz by się już dało właściwie odpalić rakietę, tak?
Pressurizing hydraulics.
Chyba o niczym nie zapomniałem.
All systems are go for liftoff.
Tak mi się przynajmniej wydaje. Działo planetarne mnie nie zestrzeli. Ta. Czyli rozumiem, że usiąść sobie tutaj już mogę, tak? No to lecimy. O, nawet dwa chiwaski. Podążać wśród gwiazd. Wystrzel rakietę Neptun. Stwórz i wypuść kapsułę czasu. No fantastycznie. Właściwie zabrakło mi dwóch osiągnięć, bo na Steamie jest dostępnych 17, ja mam 15, dwóch mi zabrakło, nie wiem jakich, bo oczywiście wszystkie są przesłonięte.
Ready to launch on your command, Captain. Launch in 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1.
O! Ptaszki, a weźcie się skąd to wzięły? Poważnie? Aha, czyli kamerą nie mogę obracać i będę sobie teraz tak patrzył, jak sobie lecę, tak?
Time capsule jettison.
A, kapsuła czasu wystrzelona. No, powodzenia. Jak ktoś znajdzie, to cześć mu i chwała. Jeśli ta kapsuła się u kogoś znajdzie, będzie fantastycznie. A, i gdzieśmy zalecieli?
Caution, approaching orbital debris field.
Zbliżamy się do gruzowiska na orbicie. O, świetnie. Fajnie, tak. Jeszcze... Aha, potem była chyba ta osłona potrzebna, nie? Tylko coś chyba nie zagrało.
Orbital debris field clear.
Aha, nie, jednak zagrało, dało radę, przeżyliśmy.
Performing gravity tow maneuver.
Fantastycznie, bo myślałem, że ja coś skiepściłem i coś miałem może zrobić, nie? Ale jednak nie. Aha, że czekajcie, bo teraz tak patrzę na ten glob tutaj.
Confirm destination, Coordinates.
Międzygwiezdna brama przestrzenna, że co, że widzę tę wysepkę, gdzie tam pływałem, tak?
Nearest interstellar phase gate.
To o to chodziło? Bo tam widziałem, chyba był ten widoczny
Engaging ion boosters in 3, 2, 1.
widoczny był wrak Aurory, tak mi się przynajmniej wydaje, nie? Pieruna jasnego, to już taką fantastyczną zrobił rakietę, że ja sobie mogę w podprzestrzeni nim latać i w ogóle. No panie kierowniku, no. Wspaniałe, wspaniałe, powiem wam, wspaniałe. No ładnie to wygląda, ładnie. No muszę dewom...
What is a wave without the ocean?
O!
A beginning without an end.
Początek bez końca. O, to jeszcze się Lewiatan do mnie odezwie.
They are different, but they go together.
Są różne, ale podążają razem.
Now you go among the stars, and I fall among the sand.
Teraz ty podążasz wśród gwiazd, a ja upadam w piasek.
We are different, but we go together.
Jesteśmy inni, ale podążamy razem. Ciekawe. Bardzo ciekawa informacja. W ogóle podoba mi się, bardzo mi się spodobała ta kwestia Lewiatana Cesarskiego. Naprawdę. Ogólnie tak. Słuchajcie, no jak widać to jest koniec, moi drodzy, tej serii. Jak najbardziej. Subnautica bardzo mi się podobała. Naprawdę bardzo mi się ta gra podobała. Fantastyczna jest. Jest dobrze zrobiona. No ma jak tam jakieś swoje gliczaki i tak dalej. No ale szczerze powiedziawszy, to jest nic w porównaniu do ubawu, do fanu, jaki ta gra po prostu mi sprawiła. Brakowało mi trochę więcej tematu z tym Lewiatanem cesarskim, że ona ze mną gadała. To było fajne. On, właśnie wiecie o co chodzi, tam mogłem się na przykład od niej jakieś dużo jakichś historycznych ciekawostek, prehistorycznych wręcz można by powiedzieć, no bo czy choćby o tych może kosmitach, to też byłoby całkiem, całkiem ciekawe. Troszkę mi tego brakowało. No i tak jak wcześniej mówiłem, kwestia tych Degasi, tej poprzedniej ekspedycji, trochę taka zapchaj dziura, zrobione to, no dobra, bo byli i tyle, takie, nie wiem, ja, jeśli o mnie chodzi, ja czuję jakiś niedosyt w temacie właśnie tego, tej całej poprzedniej ekspedycji Degasi. Ale tak jak też mówiłem, Subnautica jak najbardziej na mega, mega plus. Każdemu jestem w stanie polecić tą produkcję po prostu. Krótko, zwięźle na temat, bo jest zajebista. Jest super, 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 super. Brakuje mi nawet słów, żeby opisać, jak fajne to jest. Jak chillowe to jest, jak można przy tym odpocząć, jak można pobawić się, pobudować, popływać, poeksplorować, a czasem nawet się, kurde, trochę w tych głębinach nieco, nieco przestraszyć. Naprawdę. Mega, mega wielki plus dla tej produkcji. Dobrze, moi drodzy, ja wam powiem tak. Jak sami zauważyliście i jak też powiedziałem, ta seria właśnie się zakończyła. To jest ostatni odcinek serii. Mam nadzieję, że seria się podobała, jak i ten odcinek mam nadzieję, że się podobał, a jeśli tak, no to wiecie co robić.
Welcome home to all Terrans.
Zostawcie łapeczkę, wasze fantastyczne komentarze, no i jakiś subeczek też by się przydał.
Permission to land will be granted once you have settled your outstanding balance of
Dziękujemy za grę. No ja też bardzo dziękuję za grę i za oglądanie. Także trzymajcie się i do zobaczyska.